Może do mikrofonu.
To dla wszystkich.
To dla wszystkich i dla nikogo.
Hej! Witajcie! Hej! Kurwa. Dobry wieczór. Witamy w programie Tamburyn Muzyki. Dzisiaj moim gościem jest pan pianista. Pan.
Dzień dobry. Mikołaj. Proszę.
Przepraszam.
Mikołaj.
Pan Mikołaj. Od ilu lat gra pan na pianinie?
Od dwóch.
Czy to jest długi staż jak na pianistę?
To zależy, jak często się gra.
Oglądał pan... Oglądał pan pianistę?
Tak, tak, oglądałem y, trzy razy.
Dobry wieczór. Wita witam Państwa w programie Tamburyn Muzyczny. Dzisiaj moim gościem będzie pan Mikołaj.
Cześć, cześć.
Panie Mikołaju, <clears throat> czy jest pan pianistą? Przepraszam, mamy małe, mamy niski budżet. Czy jest pan pianistą?
Tak jak widać tutaj y, otoczenie wskazuje na to, że to jest mój y, pierwszy instrument. Y, także pierwszy tak fizycznie, ponieważ rodzice mi go kupili, jak miałem dwanaście lat.
A czy to jest instrument pierwszej potrzeby?
No, pierwszej pomocy też.
A w czym pomaga?
Yy, po, pomaga w znoszeniu wszelkich trosk życiowych.
Przepraszam, nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. Pomaga we wznoszeniu trosk?
W znoszeniu.
Wznoszeniu, jak jajka.
Chciałem taką pauzą zaznaczyć, żeby to było bardziej, yy,
Zrozumiałe.
bardziej, bardziej wyrazistsze.
Czy pi- <laughs> pianista gra pauzą?
Yy, tak, ponieważ pauza jest to.
A czy jest nam pan w, stan, pan w stanie pokazać, jak się gra pauzą?
Tak.
Dziękuję.
To już.
A to była jakaś szczególna pauza w pana życiu?
Yy, nie była ona długa. Myślę, że to była taka krótka przerwa.
Jaką miał pan najdłuższą pauzę od alkoholu?
Od pianina?
Od alkoholu.
Przepraszam, nie, nie dosłyszałem.
Ma pan problem ze słuchem?
Ja niestety od dłuższego czasu yy, noszę aparat w prawym uchu. Nie widać go, ponieważ jestem obrócony lewym bokiem.
Ale jakoś sobie radzę na co dzień.
Proszę powtórzyć, proszę wybaczyć, że powtórzę pytanie. Jaka była pana najdłuższa pauza od alkoholu?
No właśnie dlatego jestem obrócony do pana lewym bokiem.
Czyli z prawej strony jest pan pod wpływem alkoholu.
Nie, po prostu gorzej słyszę.
Od alkoholu.
Proszę?
Czy słyszy pan gorzej od alkoholu?
Po alkoholu tak, tak.
Po alkoholu pan, pan słyszy.
Tak.
Czy nie słyszy?
Poproszę następne pytanie. Ten wywiad mnie zaczyna powoli męczyć.
Rozpoczął czas. Ten piękny czas kończy się, tak jak kończy się dzień codziennie. A stare baby pójdą wcześniej spać. Kurwa ma. Ostatnia z gwiazd znów zgaśnie w sercach nas. Zgaśnie w sercach nas. A, a rano przyjdzie kac i obyście kurwy wszystkie zdechły. Jaka była pana najdłuższa pauza?
Ym, cztery takty.
Czy pianista, podobnie jak kierowca tira, kręci pauzę? Czy ją po prostu co z nią robi?
Ym, to właściwie nic się wtedy nie robi, to się tylko wylicza, tak jakby. Bo to,
Czyli pan wylicza pauzę.
tak, ja sobie to w myślach yy, tak, tak, tak.
To jest Imagine? A bardzo podobne. Tę piosenkę chciałbym zadedykować wszystkim ludziom, którzy przyjdą na Sylwestra do nas. Kończy się rok. Kończy się rok na naszych oczach. Oczach. Jak biały tusz. Biały tusz, nie czarny.
Nie, nie do końca wiadomo o co.
No ale to przecież to nie jest piosenka, tylko to jest taki artystyczny...
No wiem, wiem.
Ile było dni, których jeszcze nie znamy? Może pan to zagrać i odpowiedzieć?
Tyle było dni.
Do?
Tu, tu, tutaj dla naszych widzów rebus. Do aborcja do którego tygodnia życia powinna być legalna?
Do drugiego tygodnia po yy, trzecim tygodniu. Tak.
Po trzecim tygodniu jest tak zwana
To już jest menopauza.
mezo. Artysta czy pajac?
Coś po środku bym powiedział. A przepraszam, o kim mówimy?
Mezo. Ina- in, inaczej zwany linerem, jeżeli to cokolwiek panu powie.
To jest jeden z najwyższych głosów w muzyce.
Będzie więcej chłopów tu niż tu. U, u.